Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Crash Bandicoot cztery, poziom niegrzeczna pobudka w trybie mm, speedrun, czyli czasówki. Jest to chyba na, najtrudniejsze wyzwania, jakie są w tej grze. Lecimy. O nie. Nie można takich błędów aż popełniać. Ale jeszcze mimo wszystko spróbuję. Dobra, tu mamy chwilę odpoczynku. Najważniejsze, żeby dojść do tego momentu, yy, mając dwie maski na sobie. No i jest, się udało. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.